Szanowni mieszkańcy i goście gminy Hojna. Wiele słów już dzisiaj powiedziano w telewizji, w radiu i tak, gdzie się spotykamy na temat wolności, niepodległości, suwerenności. Wiele słów powiedziano, a ja dzisiaj chcę wrócić do słów księdza proboszcza Janusza Mieszkowskiego. Kiedy myślę o Polsce, to myślę o ludziach. Nie tych, o których mówią wszyscy w telewizji, w radiu, o których piszą w mediach. Ja dzisiaj myślę o ludziach, którzy tutaj stoją: o ludziach, którzy miłość kraju, miłość do ojczyzny, miłość do naszej małej ojczyzny mają w sercu. Ludzi, którzy tutaj są. Czy pamiętacie swoich pradziadów, którzy tu przyjechali? Pradziadków, dziadków, może rodziców? Oni tu przyjechali do obcej ziemi, nie było ich ojczyzna, przez lata budowali tutaj tożsamość. Stanęli tutaj razem ze wszystkimi, żeby budować poczucie polskości. Oni byli na każdym kroku, trafili do kościoła, tak jak powiedział ksiądz, kościół wnosił te poczucie wolności, trafili. Do pracy trafili do szkół, trafili do, na pola, na, y, do wojska, do policji, wszędzie trafiali, ale oni mieli miłość do Ojczyzny, do Ojczyzny, którą tu budowali. Dzisiaj, jak mówimy o miłości Ojczyzny, to o czym myślimy? Myślimy tutaj o naszej ziemi, o chojeńskiej ziemi, ukochanej, tej, która nam daje tu. Spokój, spokój, a także możliwość do nauki, uczenia się, a także do wypoczynku, czy już w końcowym elemencie naszego życia, również do bycia emerytem czy rencistą. To jest nasza ziemia, to jest nasza miłość. Tu mówimy o patriotyzmie, dzisiaj patriotyzm to jest tutaj. Kiedy patrzymy po sobie, widzimy stojące poczty sztandarowe. To jest patriotyzm. Widzimy młodych ludzi z klasy wojskowej. To jest patriotyzm. Widzimy emerytów i rencistów, którzy dzisiaj mogliby siedzieć w pieleszach i powiedzieć: cóż, niech sobie inni obchodzą to święto, ale oni tu są. Są nauczyciele, są zwykli ludzie. To jest patriotyzm. Tu, dzisiaj, mamy się cieszyć z tego, że mamy tę wolność, która została nam dana i zadana. Pamiętajmy o tym, że to nie jest tak, że dzisiaj, jak jesteśmy wolnym narodem, to już ją mamy. Musimy na co dzień zabiegać, czy w szkole, czy w pracy, czy w życiu codziennym, musimy być patriotami, Polakami, zabiegać o tę wolność. Wolność, którą czujemy w sercu. Czujemy na co dzień, kiedy patrzymy na bliskich. Dzisiaj, jeżeli wolno mi będzie powiedzieć, to jeszcze pamiętam o tych ludziach, którzy zostali za granicą, tam, gdzie była Druga Rzeczpospolita Polska. I dzisiaj modliliśmy się w kościele o zdrowie dla księdza biskupa Bronisława Biernackiego. Historia Księdza Biernackiego jest wyjątkowa, ale ja nie będę mówiła o historii, tylko powiem o ludziach, którzy tam też zachowali poczucie wolności i patriotyzmu. Ksiądz Biernacki, jak się urodził, to były czasy takie, gdzie później, już kiedy chodził do szkoły, komuna zawodnęła wszystkim. Wyrzucono polskie książki, zakazano mówić po polsku. Generalnie, tylko pamiętać o tym, że najważniejszą władzą jest komunizm, język rosyjski i nic więcej. A ksiądz Biernacki uczył się z książeczki, która była napisana w języku polskim. Uczył się polskiego sam, ponieważ w szkole mu już tego nie dawano. I ten język polski, tę miłość do Polski, przeniósł cały czas. On, jak tu przyjeżdża, to zawsze mówi o Polsce. Ale ja mogę poświadczyć, że tam. Na tej ziemi ukraińskiej, której teraz mieszka, ale mieszka w pięknym mieście, w Urafie, która ma kościół wybudowany przez konfederata barskiego, potockiego, ksiądz, biskup cały czas mówi w języku polskim. Nawet jak był przewodniczącym konferencji biskupów, zawsze mówił w języku polskim. Wiecie co to jest? To jest miłość. Miłość do kraju i takiej miłości wszystkim wam dzisiaj życzę sobie wszystkim tutaj zebranym młodym ludziom. Kochajmy to, co mamy i cieszmy się z tego, że możemy mówić po polsku, myśleć po polsku i kochać naszą ojczyznę, tę wielką i tę małą naszą ojczyznę Gminę Chojna. Wszystkiego dobrego.